W społeczeństwie panuje coraz większa stygmatyzacja i ostracyzm ludzi wykluczonych. Zamiast pomagać, szkaluje się ludzi, którzy ubóstwo odziedziczyli po pokoleniu transformacji ustrojowej. Ludzie ci, potocznie zwani patusami, odpadami, śmieciem ludzkim, podludźmi, zwierzętami lub robakami, stanowią istotny element społeczeństwa. Są oni bezpośrednimi spadkobiercami chłopów pańszczyźnianych. Na Ukrainie odpowiednikiem patusa był kozak, w Rosji mużyk, a w Anglii peasant i tak dalej. Patusy konserwują wartości tradycyjne, patriotyczne i wolnorynkowe.
A dokąd to obdartusie robaku?
Do miasta, panie władzo, a w ogóle to jebać policję, mój kolega zajebał raz rower i chuj wam do tego, nie sprzedam go na psach, nazywa się on Łukasz Orbitowski, panie władzo.
Możesz wejść.
Nadia, ty kurwo, znowu jesteś w ciąży.
Oj głuptasku, tak, ale bilet na Słowację już mam zarezerwowany w PKP Intercity.
Nadia, czy ciebie popierdoliło do cna od skakania po bolcach?
Patusku, ale jak będę w ciąży, nikt się nie będzie chciał ze mną ruchać, a poza tym to jest dziecko czarnoskórego mężczyzny.
Spokojnie, Nadia, wychowam je jak swoje, zachowała się jak typowa Polka, co jak zobaczy kutasa powyżej średniej krajowej, to ma mokro, obiecaj mi, że tego już nie zrobisz.
Jeszcze jestem młodą, muszę się wyszaleć, poza tym nie liczy się przeszłość kobiety i to, że miałam kutasa w sobie.
Masz rację, Nadia, przepraszam, że cię źle oceniłem, chodźmy się najebać.
W ciąży nie wolno pić alkoholi mocnych, więc ja się napierdolę wódeczką, a ty sobie żłopniesz spirytus 95%.
Widzicie, drodzy widzowie, chłopak, dziewczyna, normalna rodzina, śmierć konfidentom.